Natalka, to też moje dzieci. Odpisz, proszę.
Co? Kto powiedział, że to legit? Siemka, z tej strony Kasix, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku i zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się spodoba, subskrypcję i komentarz.
Dominiczku, miejsce jest dla ciebie, chodź.
Jaki szczęśliwy, ojej. Nie wyhamuję.
Kurwa.
Piękny jest Wędlo.
Piękny.
Jaha.
Do tyłu, kurwa.
Z takim streamerem się umówiłem na Pokemony dziś, ale on tam kogoś wyzywa, że ma rurki i ubrania.
Zamknij p***ę.
Dobra, jedziemy, pakujemy wszystkich do aut, jedziemy.
Dzisiaj Marian mnie nauczył jednego hasła, jakie mają, żeby się zebrać u nich na chacie. Jakbyś widziała na dark webie, że jest RGPS oblodzisz, to wtedy musisz przyjechać tam na chatę koło kościoła.
Aha.
I kontaktować się pewnie z tam Chrisem albo Frankiem.
This is actually a baby from a baby.
Kurwa mać. Au.
O, stój. Stój, stój, stój. O, wysiadka, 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 kolego.
Kurwa, chwila w głowie się kręci.
Zastanawia się, czy wysiąść, czekaj, daj mu chwilę.
W głowie mi się kręci.
Telefon.
Reszta.
Spamik.
Kuj. Jeszcze jeden siedzi.
O, się wystraszyłam. Jacy k***a kumple!
Jeden góra mniej.
K***a, wysiądź tym Julkiem, no, z panem, spierdamy. Siup, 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 siup. Oła, oła.
Sorry, sorry.
Jezus!
Co tu?
Dużo.
Od kogo ja teraz dostałam? Ja się tak...
Zawijam go, zawijam go, zawijam go.
Zawijaj, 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 zawijaj.
Ja zawijam go, zawijam go. Ja tego biorę, biorę go. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra, mam. To nasz.
To nasz?
Dobra, bierzemy.
To nasz, dobra. Zawijaj, zawijaj, zawijaj.
Biorę tego, biorę tego, biorę tego.
Zawijaj, zawijaj, zawijaj. Tego biorę, biorę tego.
Siema, co tam?
Nie wiem, ja wam nic nie zrobiłam.
Jak się nazywa?
Nie, wcale, kurwa, z długiej strzelasz.
Bierzcie każdego.
Co?
Gówno, kurwa.
Dobra, gdzie jest ten drugi w takim razie? O, dobra, dobra, to był ten, okej, okej. <laughs> Już nie mam wątpliwości. Tutaj czukasz musiałby mieć chyba jaja ściśnięte i madłem, kurde, żeby coś takiego wyciągnąć. Oj, grubo. Ale ładnie wygląda. Nie jestem jednak taka kiepska.
No super, super. Ogólnie ci powiem tak, nie?
No.
Kolor ładny. A resztę to, że ci zaufałem, nie?
Co, że zaufałeś?
Na chuj ty się rzucasz?
Bo ty gadasz o jakichś abonamentach, jak będę miał chciała abonament, to kurwa pójdę za kolorem waszych bluz i pójdę do Play, no i tyle. Kurwa, 2 dni.
Ofiara szefa. Czy Julka jest związana?
Ok.
Nie no.
Ciulka śpi. Oj, piękne. No właśnie, właśnie za takie przeróbki ja kocham naszego Discorda, powiem wam. Złoto. A ty...
Jak koleżanka ma na Instagramie Kasix909, dobrze pamiętam?
Dobrze, dobrze.
No widzisz.
I pyk, reklamka na dzisiaj zaliczona.
<laughs> No, bez
Ja im wysyłam robocika i rakietę im puszczę, jak zobaczę tylko kogoś. No, tu se stań za bramą.
No. Mhm.
Mogę cię nawet zamknąć, jak puścisz.
Nie, nie, bez zamykania, bez zamykania.
<laughs> Mnie raz kuzyn zamknął w tym miejscu na pościel taką poszewką, nie? Tak to...
Dwóch i dwóch jest.
Obiłam, ale nie zabiłam.